Wejścia do tego księgozbioru strzegą masywne drzwi sejfu. Tu przechowuje się bezcenne dzieła Biblioteki Jagiellońskiej, rękopisy i starodruki. O ich wartości stanowią nie tylko patyna czasu czy treść, ale także artystyczna oprawa. Ta ostatnia stanowiła ongiś główny przedmiot zainteresowania ówczesnych bibliofilów. Sztuka introligatorstwa święciła swoje wielkie triumfy. Już w starożytności papirusowym zwojom nadawano kosztowne obwoluty. Znane są wspaniałe oprawy mistrzów koptyjskich i mauretańskich, którzy jako pierwsi wykorzystali do dekoracji dokumentów i ksiąg skórę. Ozdabiali je kością słoniową, szlachetnymi metalami i kamieniami. Szczególnym bogactwem odznaczają się oprawy książek z okresu renesansu i baroku. Ich kolekcjonerstwem zajmowały się dwory królewskie i książęce. W Polsce autorami pięknych opraw ksiąg, pamiętników, modlitewników przygotowywanych dla ówczesnych możnych byli mistrzowie introligatorstwa Fiol, Hochwender, Pierogowicz, Angler. Ważnym elementem dekoracji polskich opraw, oprócz drogich tkanin, haftów, bogatych okuć ze srebra i złota, stał się super ex libris herbowy. Zachowane do dziś nieliczne egzemplarze: Mszał krakowski z piętnastego wieku, książka Anny Jagiellonki z tysiąc pięćset osiemdziesiątego drugiego roku, Ewangeliarz z tysiąc sześćset siedemdziesiątego roku są prawdziwym popisem wielkich umiejętności mistrzów opraw. Tę zapomnianą dziś sztukę stara się wskrzesić pani Helena Karpińska z Cieszyna.
Więc pierwszy raz zetknęłam się z introligatorstwem na lekcjach szkolnych w Gimnazjum Królowej Jadwigi w Warszawie. Bardzo mnie zainteresowała oprawa książek, bo od dziecka zbierałam książki, bardzo je kochałam. No a zawsze się znalazła jakaś zniszczona, którą trzeba było zreperować. Oczywiście, że to były bardzo prymitywne oprawy. No a potem i zupełnie przypadkiem moja przyjaciółka znalazła ogłoszenie w gazecie pani Zdzisławowej Dębickiej, żony znanego literata, która ogłaszała, że przyjmuje zapisy na komplety nauki introligatorstwa artystycznego.